Witam Was jedenastego kwietnia, dzień poświąteczny. Merlo nam zastrajkowała. Spisiała się. Pisiu, pisiu zrobiła. Przetarł się wąż. Tutaj ten wężyk się przetarł i sika nam psik, psik, psik robi. Także zastrajkowała. Przyszła maszyna Manitu na testy. Ona mówi: nie, ja nie będę pracowała, niech Manitu pracuje. Także do dzieła. Mikołaj tu już pod spodem walczy, odkręca leżąco w telefonie, ogląda, zamiast węże odkręcać.
Ja odpoczywam. Ja.
<laughs> Także jest tak jak jest, no ale jest. Trzeba wyciągnąć niestety i będzie trzeba jechać po nowy wąż, bo to jest wąż na te dziwne, dziwne takie końcówki, nie? Na takie, takie dziwne zatrzaski, o. Takie dziwne zatrzaski. Klik, kliki. No dobra, działamy, obmywamy i walczymy.
trzynastego kwietnia otworzyło się okienko zabiegowe w postaci słoneczka, które wyszło. Lecimy z zabiegiem zwalczania chwastów w pszenicach sianych po buraku cukrowym, sianych na koniec listopada. W tym sezonie Avoxa Pak, pak jeden na osiem trzy hektara. Akurat dwa paki potrzebuję, no będzie lekko naciągnięte na trzydzieści arów więcej, to zużyję. No i co, lecimy, mieszamy, kilka słów więcej o Avoxie na polu. Ja biorę się roz-, za rozrabianie. No i lecimy, bo jeszcze ta jedynka czeka dzisiaj. O, czuć, że idzie wiosna, wietrzenie fur naszych klasyków. No i wystawianie siewnika do kukurydzy, do słonecznika. Siewniczek jedzie do Michała nieprofesjonalnego. Tam w tle stoi też formownica do ziemniaków, którą klient zbiera w niedzielę. No i co, przejrzeć, popatrzeć, co tam trzeba i będzie można siać.
Nie ma to jak Merlo! Nawet idzie haka nie ma gdzie zahaczyć.
No, jest gdzie zahaczyć. O. Walterka na straży. Mamy tutaj pszeniczkę sianą po burakach cukrowych na koniec listopada. Jak widzimy, zaawansowana w rozwoju, ma po trzy cztery rozkrzewienia. Jeszcze faza krzewienia, chociaż przy tych temperaturach, które idą, zaraz będzie strzelała w źdźbło. Widzimy masę chwastów dwuliściennych. Tutaj jeszcze tyle tych chwastów nie ma, ale i rzepaki, jakieś tam haberki, rumiany, o tutaj rumianeczek, miotłę można znaleźć, także wszelakie chwasty już wyszły.
Myślę, że już nie ma co zwlekać z tym zabiegiem. Miejmy nadzieję, że już nic nam tutaj nowego nie wzejdzie. Raczej nie powinno, tak, bo i były opady na wiosnę, więc co miało powschodzić, to powschodziło. Z tych szczelin popękanej ziemi też już coś tam wyszło. No i lecimy właśnie z zabiegiem. Tak jak mówiłem wcześniej, mam tutaj wlane dwa Avoxa paki. Jeden pak to jest na osiem przecinek trzy hektara. Ja łącznie zrobiłem sobie tutaj mieszankę na siedemnaście hektarów. Trochę to rozciągnąłem, ale warunki są dobre. Temperatura fajna, nie za ciepło, nie za zimno, rośliny suche, więc myślę, że bez problemu podziała. No, chwasty są, można jechać. Pogoda dzisiaj taka, że kto ma jeden opryskiwacz, to pryska jednym, kto ma dwa, to pryska dwoma. Tutaj po prawej stronie sześćdziesiątka w pszenicy, tam jedzie Walterka z John Deere'em, tam się odbywają siewy, także tak naprawdę praca w re. Kto ma, to goni zaległości, nawet mówię na dwa opryskiwacze, ci co mają w gospodarstwach więcej hektarów, no to cisną ile się da. Tak jak i my zresztą, tak? Czy kto ma więcej, kto ma mniej, to jednak ta terminowość zabiegów jest bardzo ważna. Tutaj akurat stanowisko po kukurydzy. Widzimy trochę tych resztek występuje, miejscami trochę poryte przez dziki. Nie jest źle w sumie, na szczęście tylko dwie sztuki. Tutaj takie małe statko, pewnie niedługo się rozmnożą, ale wczoraj nakryłem właśnie te dwie sztuki na gorącym uczynku. Najpierw lecimy właśnie z chwastami i później na przepłukanie opryskiwacza pójdzie T jeden w zbożach. No i Avoxa, no to jak się nie mylę, cztery substancje aktywne. Wcześniej znany wszystkim Axial na pewno, to wiadomo, zwalczanie miotły jednoliścienne na wiosnę. No i Avoxa to jest taki, taki ulepszony, kompletny, kompleksowy produkt. Mówiłem chyba tak, bodajże cztery substancje aktywne, także kompleksowo miotła zbożowa, przeciwdziałanie uodpornieniom, właśnie tematy z trudnym zwalczaniem miotły, dwie substancje, substancje z dwóch różnych grup zwalczających właśnie miotłę zbożową. No i wiadomo, standardowo dwa cztery D, chwasty dwuliścienne, jakieś tam chabry, maczki, przytulie, samosiewy rzepaków. Objadę sobie tutaj poprzeczniak, albo dobra, nie rozłączam się, tyle sobie wycofam. No i Avoxa możemy stosować aż do fazy drugiego kolanka, czyli no tutaj jeszcze chwilę czasu byśmy mieli, ale mówię, no jest pogoda, to trzeba ją wykorzystać. Jakoś mówię sobie też zawsze w głowie staram planować to płukanie opryskiwacza, tak żeby bezpośrednio po chwastach później nie wjechać w rzepak, bo sobie można porobić bałaganu, wiadomo, zawsze się płucze, ale bezpiecznie jest, jak się przejedzie jednak tymi bezpiecznymi środkami. No i tak, jedziemy.
Poprzeczniak. Poprzeczniak dosiewany był po odbiorze buraków, tak naprawdę to już był chyba grudzień i tutaj był jeden przejazd, gdzie było mokro i widać to zaraz po pszenicy, jest przerzedzona, ale coś tam jest, azotu dostała, więc nawet ta rzadsza obsada, a i tak się to pokrzewi. Połączę się z wami na prostej, na długiej prostej.
Prace wykonywane na leżąco. Dojście w takie, że hej, hej, hej. No ale jakoś sobie tu radzimy.
Nie, powoli do przodu.
Patenty zaciskowe. Ale widzimy, że jest tam króciec i wykręcamy z króćcem, bo nie mam takich kluczyków. Wyszedł, idzie, patrz gdzie on tam wchodził ten wąż mniej więcej. Dobra, tam pod tym, pod spodem, żeby z powrotem go tak samo wdziać, Mikołaj.
Na razie gdzieś zblokował. Dziad paskudny. Trzyma nam to.
Ciasno, wszystko ciasno pasowane.
Mamy.
Wyszedł, wyszedł. Aha, to jest z kolankiem jakimś takim.
No to jest kolanka.
Ale to jest, to są takie, a to są te patenty, co mówiłem.
Tu jest przydarty.
No. No, no, przetarł się tam. Tu albo tu niżej. Gdzieś tu jest wytarty.
No, wiosna w pełni. Jak wiosna, to i małe naprawy. Jeszcze zanim pojedzie do Michała, wymiana łożyska jednego tutaj na kole dogniatającym, ponieważ no stawało już w zeszłym sezonie, był problem z tym kółkiem, żeby się nie wkurzał podczas siewu, to jest ogarnięte. Monosemik. Fajna maszyna, naprawdę w ładnym stanie sprzęcior się udało kupić. No i zestaw załadowany, jedzie dalej. Mówię, przyjedź z lawetą, żeby siewnik wziąć do Michała. No i się udało powierzchnię magazynową wykorzystać tak, że się wszystko zmieściło. W dzisiejszym dziennym vlogu uprawiamy właśnie pod buraki cukrowe. Matias przyjedzie siać prawdopodobnie w poniedziałek. Dzisiaj mamy czternastego kwietnia, sobota, wróć, sobota, piątek. Piątek, już człowiek myśli o weekendzie. Ten czas, wiecie, tak szybko leci, można się zakręcić. Matias przyjedzie w poniedziałek, dzisiaj mamy piątek, popołudnie, w sumie już przed wieczorem. No i uprawiamy. Z tyłu brona aktywna Amazone, ustawiona na jakieś pięć centymetrów. Zaraz się zatrzymam na górce i powiem wam, o co tutaj chodzi, dlaczego uprawiamy pod striptilla. E, ogólnie tak, uprawiamy, ponieważ jest to działka z glebą Cięższą, ciężką, górki są gliniaste, na dołkach występuje miejscami siwy ił taki, ciężka gleba, żeby po prostu zruszyć tą wierzchnią skorupkę, tą wierzchnią warstwę. Uprawiamy na płyciutko, żeby gleba się mogła łatwiej ogrzać, z wierzchu, żeby troszkę się osuszyła. Wi- wiadomo, wjedzie strip-till, to on swoją sekcją roboczą, swoją łapą wyciągnie nam tą glinę mokrą ze spodu, a tak jak będziemy mieli na górze luźną ziemię, taką wiecie, e, fajniutką, pulchną, e, to te wschody powinny być dużo e, łatwiejsze. Też e, przy okazji niszczymy, myślę, że trochę chwastów. Tutaj jak widzimy, e, działanie herbicydu totalnego e, już jest jakby widoczne. Pole e, pożółkło, co mówiłem w poprzednim odcinku, tam gdzie gleba lżejsza, gdzie były idealne wschody poplonu, to właściwie chwasty jednoliścienne w postaci samosiewów pszenicy nie występują, a tam gdzie trochę cięższa gleba, wiadomo, gdzieś tam miejsca, gdzie ten poplon wszedł trochę później, to już ta pszenica się gdzieś tam przebiła, troszkę się jej pojawiło. No i tak to jest. Zatrzymamy się może na takim dołku, zresztą zawróćmy, to pokażę wam, jak to wygląda. Mówię, tutaj chwasty są spalone, dodatkowo brona wirowa jeszcze dużą część z nich po prostu wyrywa, jakieś mniejsze, które niedawno powschodziły, to też likwidujemy. No i co, jedziemy sobie jakieś tam trzynaście na godzinę, brona na tysiąc, oczywiście na nawigacji, ta mniej dokładna, ale i tak mamy tutaj odchył właściwie dwóch trzech centymetrów maksymalnie. O, tutaj ślady po ładowarce zaciągamy przy okazji, po zbieraniu kamieni oczywiście. E, Tutaj zostały wysiane już wszystkie nawozy, dwieście kilo soli potasowej w styczniu. W zeszłym tygodniu rozlałem tutaj R S M z siarką, poszło pięćdziesiąt kilo azotu z siarki, reszta azotu pójdzie w podsiewacz, tak nietypowo, ale o tym więcej słów no, podczas samego siewu o nawożeniu. No i poszedł obornik pod poplon wymieszczony na głęboko, więc tutaj ogólnie pulchno jest, warunki są, myślę, fajne, tak? Jakby dzisiaj wjechał tutaj na raz, to na tych miejscach, gdzie glinka byłoby za mokro, mogłoby wyrzucić tutaj nam tak zwane kluchy. Słońce, które nadaje w przyszłym tygodniu, mogłoby to nam zabetonować. A zaraz wam pokażę tutaj taki dołek z siwym iłem, jak to wygląda, ta gleba luźniutka, jak to ładnie tutaj ta brona nam miesza. Myślę, że jakoś negatywnie na strukturę nie wpłyniemy. Wiadomo, że o, no tak się mówi, że brona aktywna niszczy tą strukturę gleby, rozbija ją. Zgodzę się, tak? Jeśli mielibyśmy tutaj glebę lekką, piach, to pomimo tego, że są tutaj resztki poplonu na wierzchu, to i tak mogłoby dojść do erozji wietrznej. No, a tak myślę, że nie ma się czego obawiać. Jeździmy sobie na pętelkę, żeby nie trzeba było cofać.
No i tutaj na dołku się zatrzymam, pokażę Wam ten luz tej e, ziemi. Samosiewy zbóż padły jako pierwsze, ale rzepak też już ma żółte środki, więc myślę, że pole będzie czyste. No i zobaczcie, jak to wygląda. No, bronka idzie sobie dosłownie tak po wierzchu, mówię pięć centymetrów. Rozluźnia nam tą glebę, zobaczcie. Tutaj, o, pod spodem, to tylko z wierzchu jest ruszone, że to może odparowywać, strukturka się tutaj robi, to przesycha. Wiadomo, że o, tutaj zobaczcie, już wydrapuję glinę. Widać zresztą, co tutaj jest pod palcami. Ciężko mi to nawet chwycić, taka klucha, więc niech to sobie przeschnie. Zobaczcie, już się tutaj zlepiło. Dlatego ruszamy po striptilla. Gdyby tutaj była gleba lekka, wjeżdżalibyśmy bezpośrednio w to. Zobaczcie, tutaj ślady po dżownicach. One nam tutaj zrobiły robotę. O, jest nawet gleboryjka. One nam tutaj spulchniły tą ziemię. Mówię, dostarczyć trochę powietrza, tą skorupkę zerwać. O, o to, o to chodzi tutaj, zobaczcie. Chcę to zerwać i pod spodem za dwa trzy dni to przeschnie, wjedzie siewniczek i będą fajne wschody buraka. Dobra, to tyle z mieszania. Lecimy z kolejną częścią vloga. O, Ciucholandzik bronuje w okolicy. No i szefu nadjeżdża walterką. Zmienił mnie i tatuś kochany na godzinkę. Pojechałem zmontować dla Was odcinek. Dzisiaj piątek. Odcinek z regulacji rzepaku. No i nie było mnie godzinę i kurde, prawie skończył. Także tata ma ciężką nogę. No i co? I tak to wygląda. Ładnie poruszona ziemia. W poniedzieli będzie siane. Nawet jak popada jutro, bo jakieś prognozy są na deszczyk, to nic się złego nie stanie. No i bajunia. Amazonka się spisuje naprawdę. Rewelka. Opór.